Czołem.
Cześć.
Słowo się rzekło, basen. Już dzisiaj po treningu.
Ale nikt nie mówi, że od razu jakiś duży basen, nie? To jest basenik. Słuchajcie, cel jest taki. W przyszłym roku zjechać ze słonika. <laughs>
Ale musisz pokazać wyżej. Nie, tak obrócić. Nie, nie, w drugą stronę.
Jak gdzie w drugą?
No tak, tak, patrz. O, żeby ludzie zobaczyli. O, że tu jest słonik. O. I Łukasz wyznaczył cel, żebym w przyszłym roku zjechał z tej zjeżdżalni, która jest za nami.
A, dobra. <laughs> No.
A tak zupełnie serio to ćwiczyliśmy na dużym basenie.
Tak, tu jest duży basen, no pokażemy. Tu jest duży basen. Ach, pięknie. I przed chwileczką skończyliśmy ćwiczenia.
45 minut?
No, 45 minut samych ćwiczeń wyszło. Takich, wiecie, były pływania, było z deską, same nogi, na grzbiecie, ale dużo...
Kurde, muszę się opalić. Jestem blady w porównaniu z tobą.
Bo ja z Australii wróciłem.
Ale ty byłeś w Australii, no właśnie.
Bo dużo ćwiczeń było takich oporowych, z takimi przyrządami, takie ciężarki styropianowe, które stawiają opór w wodzie. Czułeś?
Czuję się dumny z siebie.
No.
Duma mnie rozpierała, <laughs> że wstałem.
<laughs> Na 7 rano! A ja już byłem po swoim treningu.
Musisz mi wybrać, wiesz, jakiś ładniejszy czepek, bo wydaje mi się, że kolorystycznie nie pasuje mi do oczu.
<laughs> Już zaczęły się, kurde, wybrzydzania. Ale ja później, bo nie wszyscy wiedzą, co to jest za czepek. Słuchaj, czepek to jest, ten czepek to jest limited edition.
Ja tutaj...
Raelert Brothers. Bracia Raelert to są triatloniści, bardzo utytułowani.
I oni postanowili przekazać dla mnie ten czepek. Po prostu usłyszeli o Sekielskim i powiedzieli sobie, no to jest challenge.
<laughs>
Łukasz, wręcz mu czepek. <laughs>
A propos challenge, właśnie, Andreas Raelert to jest rekordzista świata, były na dystansie Ironmana 7 godzin 41 minut właśnie z challenge Roth, z Roth. I no proszę pana, czepek jest motywujący, powiem ci tak.
Tak, bardzo się cieszę. Czepek to jest w ogóle, to jest 3/4 sukcesu na basenie czepek.
<laughs> I okularki dobre, do koloru oczu dobrane.
No nic, musimy nad tym popracować. Musisz poprosić braci tam, żeby mi przesłali, nie wiem, może brązowy, bardziej taki ciemny jakiś.
Macie pomysł jakiś na czepek? Jakiego koloru czepek dla Tomka i okularki, proszę. Bo to... Słuchajcie, Tomek, wyłączamy transmisję.
Nie. Pamiętamy tylko jeszcze przekaz, który zawsze powtarzam. Ruszamy się, zdrowo odżywiamy, zmieniamy styl życia. Nie chodzi wyłącznie o dietę. Chodzi o to, aby zmienić nawyki, aby zacząć się ruszać, zdrowo odżywiać i jeść mniej, nie żreć. Nie chciałem tego używać, bo to jest takie złe skojarzenie, no ale w moim przypadku zdarzało się, że po prostu żarłem. Ale wystarczy, że ograniczymy wszyscy z nadwagą jedzenie i zaczniemy się ruszać. I zero cukru, i zero alkoholu.
Ale jest przyjemnie o 7 rano na basenie.
Kurde, jak szybko się wszystkiego nauczył. Niesamowite. Duma po prostu rozpiera. Brawo. Dobra, to my wyłączamy i dzisiaj pierwsze podejście do zjazdu na słoniku, ale ludzie tego nie zobaczą teraz.
Nie, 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 nie.
<laughs> Dobra. Pozdrawiamy wszystkich, którzy mają zbędne kilogramy. Zrzucajcie razem z nami, słuchajcie.
Ale pozdrawiamy też wszystkich, którzy po prostu chcą zdrowo żyć.
No, definitywnie. Proszę pana. Amen. Miłego dnia. Cześć.